Dziennik Włodawski. Dzień dobry Państwu. Burmistrz Włodawy zaprasza mieszkańców gminy miejskiej Włodawa na spotkanie informacyjne w sprawie programu Czyste Powietrze. Spotkanie odbędzie się w Urzędzie Miejskim we Włodawie, Aleja Piłsudskiego 41, w sali konferencyjnej Urzędu dnia 26 maja o godzinie 11. Celem spotkania będzie omówienie zagadnień dotyczących programu Czyste Powietrze oraz wymaganej dokumentacji potrzebnej do skorzystania z programu. Przedszkole Miejskie nr 2 we Włodawie miało okazję zorganizować trzecią edycję rodzinnego konkursu recytatorskiego Przedszkolne Logo Figle, promującego dbałość o piękno ojczystego języka. Celem konkursu było kształtowanie poprawnej umiejętności i wyrazistej artykulacji oraz rozwijanie zdolności recytatorskich dzieci we współpracy z ich rodzinami. Ze względu na sytuację epidemiologiczną podczas ogłaszania konkursu recytacje zostały nagrane. Podczas gali rozdania nagród laureaci konkursu Przedszkolne Logo Figle zostali nagrodzeni gromkimi brawami oraz dyplomami i nagrodami książkowymi zakupionymi w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. Wszystkim uczestnikom gratulujemy talentu recytatorskiego. Inicjatorką i organizatorką konkursu jest nauczycielka Dorota Winiarczyk. Ponad 50% mieszkańców gminy Stary Brus wciąż nie złożyło deklaracji o sposobie ogrzewania domów i mieszkań do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków. Termin upływa 30 czerwca, ale z wypełnieniem tego obowiązku lepiej nie czekać na ostatnią chwilę. Z danych Głównego Urzędu Nadzoru Budowlanego, który odpowiada za CEEB, wynika, że na ponad 1000 punktów adresowych w gminie Stary Brus w bazie jest na razie prawie 490 deklaracji, czyli 47%. Wpis do ewidencji jest niezbędny m.in. tym właścicielom nieruchomości, którzy starają się o wyższą stawkę dodatku osłonowego. Materiał zebrał i przygotował Konrad Kowalski. Miłego wieczoru.